Hej, witajcie! Dzisiaj zapraszam na porównanie Warszawy oraz Bukaresztu. Tylko jeszcze dodam dla pewności, że Bukareszt to stolica Rumunii, a Budapeszt to stolica Węgier. Czasami te miasta są ze sobą mylone, więc wolę to na początku wyjaśnić, żeby nie było pomyłek czy wątpliwości. Zatem dzisiaj jest porównanie stolicy Polski oraz stolicy Rumunii. Natomiast jeżeli interesuje Was porównanie Warszawy oraz Budapesztu, to takie porównanie kiedyś już było na moim kanale, więc jak coś, link znajdziecie na górze albo w opisie tego filmu też jest. To przechodzimy do dzisiejszych miast. Na początku liczba ludności. Tutaj ostatnie dane dla Warszawy wskazują, że mieszkało w niej ponad milion siedemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące osób. Dla Bukaresztu jest to około dwa miliony sto sześćdziesiąt tysięcy osób. Zatem obecnie ludniejszy jest Bukareszt. Co ciekawe jednak, powierzchniowo miasta są od siebie znacznie różne. Powierzchnia Warszawy to około pięćset siedemnaście kilometrów kwadratowych, Bukaresztu około dwieście dwadzieścia osiem, więc stolica Polski jest ponad dwa razy większa powierzchniowo niż stolica Rumunii, mimo że ma mniejszą populację, co oczywiście przekłada się na różnicę w gęstości zaludnienia. Dla Warszawy jest to około trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć na kilometr kwadratowy, a dla największego miasta Rumunii jest to prawie dziewięć i pół tysiąca, więc różnice są spore. Bukareszt to trzecia najgęściej zaludniona stolica w Unii Europejskiej, wyżej są tylko Ateny oraz Paryż. Tak więc obecnie w Warszawie mieszka około cztery i siedem dziesiątych procent ludności całego kraju, natomiast w Bukareszcie mieszka już ponad jedenaście procent ludności Rumunii. Czy więc rzeczywiście obecnie Bukareszt jest o te kilkaset tysięcy mieszkańców większy niż Warszawa? Nie jest to do końca takie oczywiste, takie proste. Nie dość, że po pierwsze ludność obu miast oficjalnie może być niedoszacowana i rzeczywista populacja dla obu stolic może być sporo wyższa, jak również obecnie też coraz częściej miasta mierzy się nie tylko w ich granicach oficjalnych, bo te mogą być nieadekwatne, ale również yy, biorąc pod uwagę obszar strefy zurbanizowanej czy całych aglomeracji. I tak yy, według jednego źródła, jeżeli chodzi o strefę zurbanizowaną, dla Warszawy jest to około milion dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy osób, a dla Bukaresztu około milion osiemset osiemdziesiąt tysięcy. Czyli tutaj na prowadzenie wychodzi Warszawa. Jeszcze większe różnice możemy uzyskać, patrząc na całe aglomeracje, chociaż tutaj też w zależności od źródła są to różne dane. Najczęściej jednak aglomerację warszawską szacuje się na od dwóch i pół do trzech milionów, nawet powyżej trzech milionów mieszkańców.
W tym czasie najczęściej aglomerację Bukaresztu szacuje się na około dwa i cztery dziesiąte miliona, więc można powiedzieć, że jednak to aglomeracja warszawska jest ludniejsza niż Bukaresztu. Pozostając jeszcze w temacie ludności, jak demografia tych miast zmieniała się w ostatnich dekadach? No cóż, przed wojną to Warszawa była miastem ludniejszym i to zdecydowanie ludniejszym. Po wojnie, wiadomo, potężne zniszczenia, jakie doświadczyła Warszawa, spowodowały, że liczba ludności tego miasta drastycznie spadła. Takich mocnych spadków nie doświadczył Bukareszt, który dzięki czemu no, po wojnie został miastem większym i od tej pory no, jest cały czas oficjalnie miastem ludniejszym niż Warszawa. Na początku lat dziewięćdziesiątych Bukareszt przekroczył próg dwóch milionów mieszkańców, później jednak ta ludność spadła. Spis powszechny w roku dwa tysiące jedenastym oszacował ludność tego miasta na około milion osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące mieszkańców, po czym kolejne dane wskazują, że w tym mieście ponownie ludność zaczęła rosnąć i Bukareszt ponownie przekroczył dwa miliony mieszkańców. Zatem, jak bardzo te miasta są zakorkowane? W rankingu najbardziej zakorkowanych miast w Europie stolica Polski zajęła pozycję siedemnastą. Wyliczono, że w ciągu roku warszawiacy spędzili w korkach osiemdziesiąt pięć godzin. Imponujący wynik, jednak i tak tutaj wypada Warszawa lepiej niż Bukareszt. Bukareszt zajął szóstą pozycję w Europie i aż ósmą na świecie. Mieszkańcy tego miasta w ciągu roku spędzili około sto piętnaście godzin w korkach, więc sporą część życia możemy zmarnować stojąc w korkach. Kiepskie statystyki. Co ciekawe, to jednak Bukareszt wydaje się miastem trochę lepiej skomunikowanym, gdyż trzy autostrady zaczynają się w Bukareszcie. Warszawa jest słabiej skomunikowana, połączona z innymi miastami Polski, jak również metro lepiej jest rozwinięte w Bukareszcie. Warszawskie metro liczy około trzydzieści sześć kilometrów długości, a metro w Bukareszcie około siedemdziesiąt osiem kilometrów, czyli ponad dwa razy więcej. Do tego warszawskie metro to obecnie są dwie linie, z czego druga też jest jeszcze rozbudowywana, trzecia jest ciągle w planach. Tymczasem metro w Bukareszcie ma obecnie pięć linii, a w planach jest już szósta. Liczba pasażerów w ciągu roku w Warszawie dla tego systemu przekroczyła sto dziewięćdziesiąt pięć milionów, w Bukareszcie około sto siedemdziesiąt dziewięć milionów, więc system w stolicy Rumunii jest też trochę mniej zatłoczony. Ciekawie też wypada zestawienie miast w rankingu najbezpieczniejszych na świecie. Oba miasta są do siebie tutaj bardzo zbliżone, bardzo podobne. Warszawa zajęła pozycję pięćdziesiątą szóstą, a Bukareszt pozycję pięćdziesiątą dziewiątą. Oczywiście też oba miasta są najważniejszymi centrami gospodarczymi dla swoich państw. Wiele z największych firm krajowych ma swoje siedziby właśnie w tych dwóch stolicach. W światowym rankingu miast o największym ekonomicznym wpływie na świecie Warszawa zajmuje pozycję pięćdziesiątą czwartą, a Bukareszt pozycję osiemdziesiątą ósmą, co by nam wskazywało, że jednak obecnie gospodarczo silniejszym ośrodkiem jest Warszawa. Więc no dobra, co na to mówią statystyki? Według Eurostatu region warszawski wytworzył w roku dwa tysiące dziewiętnastym niemal dziewięćdziesiąt cztery miliardy euro P K B, a region Bukaresztu około sześćdziesiąt jeden miliardów euro. Więc sporo mniej, ale też region warszawski jest ludniejszy od Bukaresztu, bo region warszawski liczy około trzy miliony mieszkańców. Mimo to na mieszkańca i tak wypada lepiej region warszawski, jest to około trzydzieści i pół tysiąca euro, dla Bukaresztu jest to około dwadzieścia sześć tysięcy euro, czyli analogicznie około dziewięćdziesiąt osiem procent średniej unijnej kontra osiemdziesiąt pięć procent średniej unijnej. Tutaj więc widać pewne różnice. Warszawa, cały jej region wypada lepiej niż region Bukaresztu. To ciekawe jednak, licząc parytecie siły nabywczej, na głowę to różnice są już znacznie mniejsze, praktycznie żadne, bo oba regiony są w czołówce najbogatszych w Unii Europejskiej, bo dla obu jest to około sto sześćdziesiąt procent średniej unijnej. Różnice są naprawdę niewielkie, minimalnie na korzyść Warszawy obecnie, jednak w ostatnich latach wyższy wzrost był widoczny w Bukareszcie, więc być może właśnie uwzględniając różnice w kosztach życia, to być może Bukareszt wypadnie lepiej niedługo niż Warszawa. Natomiast można też wysnuć ogólne szacunki za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, skoro Warszawa wytwarza około trzynaście i sześć dziesiątych procent P K B całego kraju, a Bukareszt niemal dwadzieścia cztery procent P K B swojego kraju, no to by to było mniej więcej osiemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów dla Warszawy i sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów dla Bukaresztu. Co by nam wskazywało, rzeczywiście gospodarczo większym ośrodkiem jest Warszawa, no i jednak wciąż trochę bogatszym. A jakie są prognozy na przyszłość? Jeżeli chodzi o liczbę ludności, spójrzmy na prognozy według Eurostatu. Tylko dodam jeszcze, co istotne, że Eurostat oszacował ludność Bukaresztu w roku dwa tysiące dziewiętnastym nie na dwa miliony, ale na około milion osiemset trzydzieści tysięcy, więc trochę mniej niż podają dane rumuńskie, a jest to właśnie punkt wyjściowy i według tego w roku dwa tysiące trzydziestym ludność Warszawy ma wynosić ponad milion osiemset sześć tysięcy, w Bukareszcie ma to być milion sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. I generalnie kolejne dekady, spojrzałem do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, zakładają, że ludność Warszawy ma się ustabilizować właśnie na poziomie jeden i osiem dziesiątych miliona. W tym czasie ludność Bukaresztu ma cały czas spadać i spaść do około jeden i cztery dziesiąte miliona. Tak przynajmniej zakładają prognozy Eurostatu. Oczywiście trudno powiedzieć, na ile one są trafne, a oba miasta są obecnie atrakcyjnymi miejscami dla ludności obu państw. Tak więc mimo słabego przyrostu naturalnego, Saldo migracji jest dodatnie i napływ ludności jest widoczny zarówno dla aglomeracji warszawskiej, jak i dla aglomeracji Bukaresztu. Okej, na dzisiaj to wszystko. Napiszcie koniecznie, jakie są Wasze odczucia, opinie odnośnie tych miast, które według Was wydaje się ciekawsze, które według Was wydaje się fajniejsze do życia. A ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale już niedługo, więc do zobaczenia!